Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, a wy zobaczcie, co ja dorwałam w Biedronce za 29,99. Koniecznie zostawiacie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję na tym kanale. Widziałam tego bardzo, ale to bardzo dużo na TikToku i bardzo to chciałam. I po prostu byłam w szoku, kiedy dorwałam to w Biedronce, więc jestem naprawdę bardzo ciekawa, czy jest warte swojej ceny. Chciałam to sprowadzać z Amazona, ale zapomniało mi się o tym, no i po prostu ucieszyłam się, że jest to w Biedronce. Szukam takiego, zobaczcie tutaj, zamka i to otworzę, mam nadzieję. Co tam w środku dorwiemy? Jestem naprawdę bardzo ciekawa i podekscytowana. O, przyznam szczerze, że no szkoda, że to nie jest tak jak w Stanach za $5. No u nas jest za 30 zł. Dobra, okej, już wygląda to fajnie. Teraz szukamy kolejnego tutaj otwarcia. Mamy to, dobra. Otwieramy. Jestem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. To jest ten moment. Jak to się otwiera? Okej, czekajcie, szukam tego sposobu. Zawsze chciałam zobaczyć ten środek. Dobra, to się tutaj ściąga z góry. Zobaczcie, takie coś gumowego. Nie wiem, co na tym jest napisane. O, mamy to. Tak, made in China. Ok. Więc mamy to, mamy 5 zabawek. Jestem naprawdę bardzo podekscytowana. Zawsze chciałam to otworzyć i ta jest taka lekko naruszona, więc może zacznę od tej. Zobaczymy, co tutaj mamy. Oklaski, dobra. Jakaś spineczka, jakiś motylek, ale ładne i w moim ulubionym kolorze. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Wow, wygląda to naprawdę świetnie i będę mogła podarować Wam do konkursu albo po prostu jakiejś znajomej oddam, ale wygląda to naprawdę śliczne, moim zdaniem mega urocze. No i udało się i mi się trafiło w moim ulubionym kolorze, czyli niebieskim, ale ogólnie ta spineczka wygląda naprawdę fajnie. Dobra, otwieramy kolejne, teraz sobie wylosuję, może sobie wylosuję to. Okej, to już nie jest jakoś tam, wiecie, felerne. Szukam, gdzie się to otwiera. Tutaj jest. Dobra, ciężko się to otwiera, ale to dobrze. Jakiś mikrofon tu jest. Czekajcie, naprawdę musimy to obczaić, co tutaj nam spakowali. Wygląda jak taki gumowy mikrofon gumka. Może to jest gumka do gumowania, ale jest to mikrofon. No albo coś innego wam to przypomina. Może to gumuje? Okej, wyciągam sobie. Ale ogólnie może to być taki mikrofon do małych laleczek. Więc mamy kolejną rzecz, która jest też naprawdę urocza.
Dobra, już mamy otwarte. Jak myślicie, na co to mogę wykorzystać? Jeszcze zostały 3. Otwieram kolejny. O, wow. Co to jest? O, wow, czy to jest... Zobaczcie, jaki breloczek, jakie to jest przepiękne. Aż tutaj jest jakaś informacja o tej zabawce, to nas nie interesuje. Ale słuchajcie, takie breloczki to moje dzieciństwo. Nie były tworzone takie typowo twarde, tylko takie miękkie podusie. I zobaczcie, jakie to ładne, jaki jednorożec kolorowy. Chciałabym mieć taką maskotkę dużą. Jest naprawdę to przepiękne. Zobaczcie, tak? To jest moje dzieciństwo. Tu jest pokazane w środku, co się znajduje w środku, czym jest wypełnione. Ale przepiękne. Dobra, zostały nam jeszcze dwa. Zobaczcie. Co by tu zrobić? Jezus, czemu to się tak szybko kończy? Naprawdę. Dobra, tu są jakieś dwie rzeczy. Jedna to jest taka spinka. Tu mamy taką spineczkę różową. A to... Aha, tu jest taki zestaw. A czy ja gadam zestaw? Zestaw kartek. Jakie spinki lub jakie breloczki tutaj można dorwać. Zobaczcie, nawet są jakieś takie pierścionki, jakieś taśmy, pieczątki, pierścionki, motylki. O, to mi się bardzo podoba. Takie spineczki do włosów. Myśmy wylosowali właśnie gwiazdeczkę. A tutaj jeszcze coś jest. Aha, okej, takie breloczki. Ładne to wszystko. Z drugiej strony też jest. Zobaczcie, jakie kotki. Ale to piękne wszystko jest. Wow. Jestem zakochana w takich drobnych rzeczach, a to już to w ogóle mi się bardzo podoba. Dobra, został ostatni. No, naprawdę jestem bardzo ciekawa. Co tu jest? Znowu coś? Jakaś masa! O wow! Nie spodziewałam się, że tu będzie jakaś masa. Zobaczcie. Tururu. A ja sobie nucę przy tym. Ach. Dobra, musiałam się wspomóc nożyczkami i wyciągam masę taką ala slime'ową. Crunchy. Ciężko się wyciąga z tego pojemniczka. Halo, wychodź.
Dobra, wszystko wyciągnęłam i mam tutaj fajną masę. Naprawdę super wydaje odgłosy. Zobaczcie. Albo usłyszcie. Uuu. Jest taki trochę slime. Tylko tutaj przeważa ten dodatek. O, wow. Mega, naprawdę mega się cieszę z tych wszystkich rzeczy. Reszta tutaj tych rzeczy, które wylosowałam, uważam, że takie 5 surprise jest naprawdę mega urocze i się nie zawiodłam. Bardzo fajne rzeczy. Wydaje mi się, że to może być jako gumka do gumowania do szkoły. Te wszystkie breloczki i dodatki z tą masą są naprawdę super. Wow! Dajcie znać, co wy wylosowaliście. Czy w ogóle kupiliście te kule, czy jesteście zadowoleni? Jestem bardzo, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!